Cześć, tu Ania Zaręba z firmy Szkolenia O Z E. Często pytacie się nas, od czego zacząć pracę w branży fotowoltaicznej. To oczywiście zależy od tego, czy chcielibyście założyć firmę montującą instalacje fotowoltaiczne, czy bardziej widzicie się w roli przedstawiciela handlowego sprzedającego fotowoltaikę. Także pierwszym krokiem jest zastanowienie się i określenie profilu działalności oraz tego, na jakim stanowisku Wy siebie widzicie w tej firmie. Dzisiaj opowiemy sobie o pracy firmy monterskiej. Ja zawsze zachęcam osoby, które dopiero chcą wdrożyć się w branżę fotowoltaiczną, na początek na wyjazdy z doświadczonymi ekipami monterskimi. I nie chodzi tak naprawdę o jeden wyjazd, tylko kilka wyjazdów, tak abyście mogli pomóc w montażu instalacji fotowoltaicznych na różnych rodzajach dachówek, czy to na instalacji na gruncie, czy na konstrukcjach aerodynamicznych, tak aby poznać każdy typ montażu. Jeśli ten krok macie za sobą i praca na wysokościach Wam się podoba, to ja zachęcam osoby do przystąpienia do szkolenia dla instalatorów systemów fotowoltaicznych. Na rynku jest bardzo dużo ośrodków, które szkolą przyszłych instalatorów. I zachęcam wybrać ośrodek, który posiada akredytację Urzędu Dozoru Technicznego, gdyż po takim szkoleniu macie czas do dwunastu miesięcy, aby do egzaminu przystąpić. Certyfikat instalatora systemów fotowoltaicznych nie jest w Polsce obowiązkowy, natomiast wiele zleceniodawców coraz częściej pyta się o posiadanie tego certyfikatu z uwagi na to, że on właśnie potwierdza kwalifikacje instalatora systemów fotowoltaicznych. Zachęcam także do ukończenia szkolenia w ramach uprawnień energetycznych oraz ukończenia egzaminu na uprawnienia elektryczne z grupy pierwszej, przynajmniej eksploatacja z pomiarami. Ważne też jest ukończenie szkoleń u producentów inwerterów, w ramach których będziecie montować instalacje. Także też bardzo zachęcam, na rynku w Polsce u nas mamy dużo takich szkoleń, także warto wybrać sobie odpowiednie dla Was szkolenie. Następnie kolejnym krokiem może być określenie tego, czy chcielibyście mieć ekipę swoją własną, niezależną, czy wybierzecie pracę w ramach jednego zleceniodawcy, czy to w ramach własnej działalności gospodarczej, czy na etacie. Warto sobie rozważyć plusy i minusy poszczególnych rozwiązań. Jeżeli chcielibyście sobie założyć działalność i być ekipą bardziej niezależną, To tutaj możecie tak naprawdę nawiązać współpracę z wieloma firmami na rynku, które zlecają wykonanie montażu instalacji. Tutaj musicie się liczyć z tym, że takie instalacje powinny przez Was być wykonane fachowo, kompleksowo i powinniście też posiadać doświadczenie czy kwalifikacje w ramach tego montażu. Plusem jest też to, że jesteście niezależni, możecie wybrać sobie tak naprawdę różnych zleceniodawców z rynku. Także stawki, które otrzymacie za realizację montażu, na pewno będą wyższe niż w ramach pracy na etacie. Minusem takiego rozwiązania jest to, że powinniście się też zaopatrzyć w niezbędny sprzęt oraz samochód, w ramach którego będziecie docierać na montaże. Jeżeli natomiast nie macie środków na początek na zakup odpowiednich narzędzi czy busa, to warto poszukać firmy, dla której będziecie pracować na przykład na etacie, czy będziecie z nią bezpośrednio związani. Wtedy taka firma często dostarcza niezbędne narzędzia oraz samochód, w ramach którego będziecie na te montaże dojeżdżać. Minusem może być to, że stawki za wykonanie montażu mogą być niższe niż w przypadku jakby tego pierwszego modelu biznesowego. Na rynku generalnie jest, obserwuję taki trend, że firmy monterskie, które mają doświadczenie w instalacjach fotowoltaicznych, to ich kolejnym krokiem jest poszerzenie profilu działalności gospodarczej, zatrudnienie handlowców, podjęcie współpracy z hurtowniami elektrycznymi, z dystrybutorami modułów czy inwerterów i rozpoczęcie pracy na własną rękę, czyli w ramach sprzedaży instalacji fotowoltaicznych wraz z kompleksowym montażem. Ale o tym opowiemy sobie w kolejnym odcinku. Dajcie proszę znać, czy dopiero zaczynacie pracę w branży fotowoltaicznej, czy już może montujecie instalacje. A ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.